Siema, dzisiaj wam pokażę trik do Minecrafta. Działa on na wersji jeden cztery siedem. Jak zrobić fabrykę torów. Potrzebujemy pięć redstone'u, cztery przekaźniki i jeden lepki piston. Jak widzicie, mam sześć torów. Ja jeszcze wyłączę admina. Widzicie, mam sześć torów, zaraz tu mi się będą robić więcej. Mod, y, znaczy trik ten działa. Tutaj mamy takie, no już tam nam suwają się do jedenastu poziomów i dopiero będą nam się robić. Niestety te tory, które tutaj są, no niestety jak się zniszczy, to nie ma z nich nic. Ale musimy, znaczy tylko dostaniemy te tory, z, co tam piston bije i tylko od niego dostaniemy. Jak widzicie, tu już dużo robi się nam. No i patrzcie, już tu mamy trzydzieści osiem, więc ładnie, szybko można narobić sobie tych torów. Zachęcam do lajkowania, subskrypcji i będziecie powiadomieni o następnych trikach i czy filmikach moich. No to dzięki, cześć i czołem.